Sobie na rybkach. O, coś się spławia. Yy, uklejeczka, brudna, ale jest. Na kanale drzewnym. Łowimy. Widzowie, yy, przyszliśmy tutaj yy, obok, bardziej gdzie jest większy kanał. Teraz taki okonek. Na spławiczek już nie łowię, ale taki ładny. Fajny, cieszy. Niech wraca. My łowimy dalej. I okonek większy. Plus dwadzieścia ma. Do wody. Płyń. Odpłynął. Właśnie tak założyłem. Jest jakiś jeden czerwony robaczek. Dobra. Jeden czerwony, co nie? Trochę będzie to brutalne, ale takie jest wędkarstwo. A to jest tylko robak. To się nie brzydzi, to jest ok. I nakładamy go tak nie kilka razy, tylko tak wiecie, po długości go z haczykiem. Co nie? Że trochę odstawało go. Takie coś. I jeszcze biały robaczek. Ja tam biorę dwie sztuki. Coś takiego. Czerwony, biały. I łowimy. E, brud. Dobra. No i takim podbiciem czekam. O, siedzią. No i tak wzięły pod rząd. O, już, już czułem na wędce, ale nie było widać brania, ale coś tam robi.
Coś się interesuje. Witajcie widzowie, dzień drugi na kanale Społowiłem. No i dzisiaj na kanale Resko przyszedłem. Jeszcze nie na szczupaka, ale można się pobawić. Szukamy drapieżnika najlepiej, albo cokolwiek, żeby wzięło. No i co, miłego oglądania. Jest pierwszy rzut i od razu ryba. Ja się tam rozłączyłem, kamerę włączyłem. Myślałem, że jest dalej włączone, a tu taki okonek. Tada! Patrzcie, jaki ładny. Taki nieduży. Nawet ledwie co wymiarowy, nawet chyba nie. Taki okonek. Wraca do domu. Czyli do swojego naturalnego środowiska. To samo. Rzut drugi, może jest ławica. Ty, ja nie rzuciłem gdzieś daleko, właśnie o to chodzi. Bo pod nogami i w prawą mańkę. Też niedaleko rzuciłem. Zobaczmy. Też dałem trochę luzu, a on pociągnął po prostu. Co za agent. Tutaj. Kurna, czekajcie. Zwinę. Bo tu zaraz na przynętę to łowię sobie na czerwone-białe robaki. Czyli jakby grunt, ale se zwijam. Ale przywalił skubaniec. Nic nie widzę przez słońce, więc nie wiem jak to widzicie. Kurna, chcę, żeby drugi raz wziąć, a ja już... A może nawet pod nogami przyjść wziąć, a ja już zwijam sobie w połowie. Dobra. Dobra, coś takiego. Nie gadaj, że to był tylko jeden okonek. A zmieniłem tylko ten, ołów. I już od razu lepiej. Na lekki spinning tutaj mam od dwóch do ośmiu gram. Łowiłem do ośmiu. Teraz na szóstkę już o wiele lepiej. Jeszcze taką cieniutką.
Co tu się wydarzyło, many? Więc teraz bardziej w prawo rzucać. Przez rzekę nie da się mieć ciągle napiętej żyłki, więc muszę co chwilę zwijać. No chyba tylko jeden był. Trochę średnio. Ty, a jeszcze w maju nie nagrałem normalnie ryby, znaczy wiesz, hol. Trochę, tak, tak trochę słabo. Ty, ale wiesz co jest najlepsze? Że ona wzięła, przeatakowała, jak już wyciągałem przy ten. Babka. Kolejny gatunek w tym roku. Ale wypluj to chociaż. Otwórz tą buzię. Okej. Okay. Taka, taka babka. Ua. Dobra, siupaj. Ech, niech ucieka. Cierinczyk. Ja. A to jest przywalił.
Ładnie, tak? Ale na twoi to normalnie tak jakbym kurde jakiś kilówek miał, ty.
<laughs> Ile on może mieć?
dwadzieścia?
Ale ładny. To jest słynna moja miejscówka. Tutaj złowiłem największego węgorza w swoim życiu, siedemdziesiąt. Najwięcej okoni jednego dnia złowionych. Największego konia. Tylko że ja tu zawsze łowię w latem wrzutki. Ale no. Jestem ciekaw, czy coś tu wpadnie. Zawsze się rzucało tu, tam pod te lub pod te drzewo. Tam zawsze było najlepiej. Ty jak dorsz ta babka.
No. Ładne. Taki duży, to wiesz. Ale nie ma kości, nic, jak nic.
Ty no widzowie, ciągle mam branie na tej gruntówce. Czekajcie. Ją ustawię sobie. Na spławiku się nic nie dzieje nawet. Tylko jedną rybę wyciągnąłem, klejkę. Jestem ciekaw efektów. O, jest branie. Po walnięciach. Jest, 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 jest. Dalej. Nic nie ma. I te babki ciągle biorą. Pieprzone babki. Kto im dał prawo do, do bytu? No. Już się popsuło, czy trzeba to zrzucić w to samo miejsce, bo już zwinąłem lub nie wiem. Taki garbusek teraz wziął, przywalił. Nieduży.
Ja wam pokażę, co się udało jeszcze złowić przez ostatnią chwilę. Okonie.
Tą wędkę spławikową tak zwiń. To nie?
Mhm.
Nie chcę iść.